Terapia manualna zajmuje się diagnozowaniem i leczeniem zaburzeń w obrębie narządu ruchu. Terapeuta za pomocą testów, gotowych schematów określa stan zaburzenia, jego rodzaj i planuje przebieg terapii. Terapia manualna jest bardzo szerokim pojęciem wykorzystującym różne metody. Są to m.in. mobilizacje, manipulacje, trakcje, ćwiczenia i zalecenia dla pacjenta odnośnie dalszego postępowania. Wskazania do terapii manualnej: bóle przeciążeniowe kręgosłupa, bóle głowy, migreny, bóle karku, bóle pleców, bóle barków, drętwienie rąk, skrzywienia kręgosłupa, bezsenność, zawroty głowy, szum w uszach, padaczka pourazowa, opasujące bóle w klatce piersiowej, niewielkie skrócenia kończyn dolnych spowodowane asymetrią miednicy, bóle kręgosłupa w przebiegu ciąży i po jej rozwiązaniu, zespoły bólowe po urazach komunikacyjnych i sportowych, ograniczenie ruchomości stawów. We wstępnym wywiadzie i w tych badaniach, które Pan przedstawił, określiliśmy, że jest problem z prawym barkiem. Mamy prawdopodobnie niepełną ruchomość i występuje bolesność. Najpierw spróbujemy określić rodzaj tej dolegliwości, sprawdzimy ruchomość, wykonamy szereg testów. Później zajmiemy się właściwą terapią, czyli spróbujemy poradzić sobie z problemem, który tam w tym barku występuje, a na koniec pokażę Panu, nauczę Pana kilku prostych ćwiczeń, które będą utrwalać, powiedzmy, właściwy stan i właściwą ruchomość stawu barkowego. Może Pan zdjąć koszulę i zapraszam na stół. Proszę Pana, patrzy Pan na wprost, głowa prosto, rękę odwodzimy w górę. Maksymalnie. Proszę unieść rękę, ile jest Pan w stanie. Opuszczamy. Prawda? Teraz przodem w górę. Mocno, mocno. Opuszczamy. Ustaliliśmy, że mamy ograniczoną ruchomość stawu barkowego, ograniczone odwodzenie i ograniczone przywodzenie horyzontalne. Zastosujemy metodę mobilizacji z ruchem, metodę Mulligana. Przekładamy.
Opuszczamy rękę. Pana zadaniem będzie unoszenie wyprostowanej ręki wysoko w górę, a ja powiem panu, kiedy to trzeba zrobić. Proszę bardzo, unosimy wysoko, wysoko w górę i opuszczamy. Moment, skorygujemy położenie. I jeszcze raz, wysoko w górę. Proszę się położyć. Nogi zgięte, druga też. I teraz tak. Trzyma pan mocno, to jest dość ciężkie. Łokieć się nie zgina i opuszczamy. O tak, bardzo dobrze. I raz. I opuścić. I podnosimy wysoko. Opuszczamy. Wypychamy bark. Opuszczamy. I jeszcze raz. Proszę bardzo. Układamy dłonie, całe dłonie na piłce, łokcie wysoko. Ściskamy piłkę przez 3 sekundy. Liczymy raz, dwa, trzy. Rozluźniamy. I raz, dwa, trzy. Rozluźniamy. I raz, dwa, trzy. Rozluźniamy. I dziękuję panu. Zna pan zalecenia. Myślę, że pan sobie teraz poradzi.